Siemaneczko widzowie, łapka w górę. My co teraz wychodzimy z tego, no i co? Zagramy sobie Minecrafta. Gramy sobie Minecrafcika. No i co? Nie wnikajcie, jak będę tym babą. Ale dobra, czekajcie. Tu. Idziemy na to, że nakarmić mojego pieska. Dajcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem. No i co? No bo warto to tak zrobić. No i co? Czekamy, nakarmimy i idziemy drewienko. Dobrze. Karmimy pieska, pokażę wam moją... Leję, jak słyszycie. Ale to dobra, nakarmimy mojego psiaka. Czekajcie, nakarm, ok. Siad, kosteczka. I dobra. Teraz idziemy zobaczyć. Tylko na razie to jest tak, bo dopiero będę budował. Tu jest pieska kojec, tu mój dom się wybuduje. O, jest no taki grób. O, pies się, no i tu sklep Dino. No. Chodź, Reksio, poczekajcie widzowie, tu go weźmiemy, żeby nie... Pomalutku. Tak se też ustawiłem, żeby można było. Teraz idziemy tu. Chodź, piesieczku. Odwiąż spoczko. No i dobra, idziemy teraz do ten, nie, tak. Idziemy teraz do innego. Teraz to idziemy normalnie. Tylko nie wiem, czy mnie słychać, ale chyba tak. Poczekajcie, bo ja coś tu nakliknąłem. A to nie wróć, bo to wiecie, muszę się wrócić. Chyba nagrywa. No i dobra. Już to dawno nie grałem. Kontynuuj. No oczywiście to gram na telefonie, ale dobra. No. Czekajcie, poczekajcie. Dobra, dobra. No i co? Będzie trochę krótki film. O, akurat się zrespiłam. Czekajcie, ten jaśnie, bo było widać. To ciemno, to wiecie.
Przepraszam was za ten katar, ale muszę tak mieć, dobra. Na razie to skupmy się. A to dobra, to później będzie te drzewo, jak będzie tylko ranek. Na razie trzeba uciekać. Mam tu, jak widzicie, dirta, trochę jedzenia. Tego, ale... O, to tu jest ta, a tu jest ta moja budowa. Kiedyś tam miałam tu mieć taki domek, ale może kiedy będzie, bo ja tu prawie się respawnię blisko. To już będzie wioska, ale no tutaj to będzie wymaganie. No i łapkę w górę, subika, no i tak. 200 łapek w górę i subika też, subskrypcji też 200 niech będzie. I nagram na was tego live'a. Poczekajcie widzowie, tu wejdziemy. Poczekajcie, poczekajcie. To tu wchodzimy, Eglancja, Francja, o! Czekajcie, tu się wykopę. O, czekajcie, bo tutaj są już uzbrojone. Ja mam pół serduszka, a już muszę coś zjeść, tylko nie mogę. O, i zabity jestem. Ach. No i teraz nie mam nic, widzowie. Nie mam nic, już miałem crafting, ale dobra, to kit z tym, później się to zrobi tam. Kiedy będzie live, tylko że to będzie z farminga. No chyba, że, ale to nie, musicie dobić to wszystko. No i tak właśnie to będzie, ale dobra widzowie, idziemy teraz. Idziemy tutaj, rozumiecie, dobra, tu, tu, tu. O nie, nie wjeżdżaj, o, widzicie znowu przy tym. Ale tu kiedy będzie wioska na tym, tylko właściwie będę robił takie miasto tu, na tej mapce właśnie, ale no zobaczymy, jak będzie 200 łapek w górę, subskrypcji 200, to ja mogę to zrobić, no bo bez niczego. Na razie mam dwie subskrypcje, to bym was prosił, żebyście ten, o, coś tam men, ale dobra, me jakieś, B jakieś, nie wiem, dobra.
Idziemy teraz, idziemy tu, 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 no i co? Zostawcie łapkę w górę pod tym komentarze, dajcie, piszcie do mnie, co ja mam robić. Może się uda ten z nami robić, no zobaczymy. Tylko tutaj to trzeba... Czekajcie. Nie, na razie cisza. W sumie na razie może być cisza, ale to tak zawsze jest. No i już się zaczyna, no. Najgorzej to chyba ten pajęczysław. Nie wiem, czy wiecie, że ja mam nie aż taki nowy ten Minecraft, bo bym miał tego najnowszego, ale sobie wybrałem taki nie stary, nie nowy, wiecie o co chodzi. No i właśnie tu. Ale Minecraft to Minecraft, no. Już długo nie grałam. O, ucieka. O, ile tu kwiatków, widzowie, to jest raj na ziemi. Ale nie no, raj to nie mam kwiatki, to... O Jezus, wiedźma! O nie! Coś na mnie rzuciła tą trutkę. Ałała. Jeszcze niech ktoś mnie tu dobije. Stój, no i widzowie na jednym serduszku, ale widzieliście kiedyś w Minecrafcie tyle tego? Tych kwiatków? Nie wiem, czy ktoś tam widział, to niech da łapkę w górę koniecznie. Nawet ul jest, zobaczcie, no. No jeszcze nigdy nie widziałam. Znaczy widziałam tam w Minecrafcie, nie. O i zginąłem. Dobra. Odwróć się. Łomatko, co to matka? Mapka mi się, widzowie, nie załadowała do końca, jak widzicie. Ale dobra. Idziemy po święcie. Że tu ciemno. Właśnie. No to tak wygląda. Zobaczcie, widzowie. Nie będę schodził, ale dobra. Wtedy będzie live z Minecrafta, ale to zobaczymy, nie? No i to teraz musimy trochę nakopać się.
Albo będzie, dobra widzowie, to będzie na tyle z tego odcinka, krótki, bo zaraz muszę, wiecie, od ten. No i co? Wstawię wam film dopiero tak gdzieś zobaczę kiedy, ale nie obiecuję wam, czy w sobotę, czy w niedzielę, ale raczej jak najbliżej, bo teraz to ja też nie mogę wstawić wam. To jest szybko stawianie, ale nie mogę, bo tyle nauki ja tak ze szkoły. No i zaraz muszę odrobić trochę, wiecie. No i co, lecimy dur na chwilę. O, akurat ranek, to dobrze się składa. Na początku, ogólnie cześć już powinien drewno sobie ten wziąć. Ale dobra, to nie ma znaczenia. O, poczekajcie widzowie, tutaj weźmiemy to. Poczekajcie, bo tu to teraz, to jak zwykle. Ło, piesio! Cze! Zobaczycie, widzowie. O, agresywny! Ała. Ale to nie... Wiem, że to przykre walnąć, ale chciałam wam pokazać, może wiecie. No i zginąłem. Dobra, to dajcie łapkę w górę i także elo, cześć. Albo jeszcze nie elo, cześć. Wyjdziemy z tego. No i co? Wam życzę i na.